Pojedynek numer jeden w rewanżowej rundzie wiosennej w Drzewcach. Wicelider tabeli Cisowianka podejmuje na własnym obiekcie lidera tych rozgrywek zespół Stali Poniatowa. W Poniatowej zespół Stali przegrał z Cisowianką dwa do trzech i jest to jak dotąd jedyna porażka gości w tych rozgrywkach. A oto składy, w jakich wystąpiły obydwa zespoły. Zespół Stali Poniatowa w bramce z numerem jeden Jakub Pyśniak, dwójka Konrad Gąsiorowski, cztery Michał Radziejewski, kapitan drużyny, pięć Sebastian Węgorowski, sześć Mateusz Filipczuk, siedem Hubert Poleszak, osiem Iwan Hurenko, dziesięć Paweł Kaczmarek, jedenaście Paweł Pikuła, dziewiętnaście Maciej Skrzypek i z numerem dwadzieścia Wiktor Tkaczyk. Trenerem zespołu Stali Poniatowa jest pan Kamil Witkowski. Gospodarze Cisowianka Drzewce w bramce z numerem jeden Jan Miazek, trzy Mateusz Łakomy, sześć Maciej Pięta, dziewięć Krystian Kobus, trzynaście Jan Wankiewicz, szesnaście Daniel Kendra, dziewiętnaście Daniel Krzysztoszek, z numerem dwadzieścia dwa Dominik Giziński, z numerem dwadzieścia cztery Mateusz Antoniak, z numerem dwadzieścia pięć Konrad Szczotka i z numerem siedemdziesiąt siedem Rafał Giziński. Trenerem drużyny Cisowianki Drzewce jest pan Łukasz Giza. Spotkanie poprowadzi Łukasz Mucha, na liniach pomagać mu będą Robert Brzozowski i Michał Pastusiak. Pierwsi zaatakowali piłkarze Stali. Już w trzeciej minucie piłkę przejmuje w środku boiska Paweł Kaczmarek, podaje do Huberta Poleszaka, który dostrzega Mateusza Filipczuka. Ten wpada w pole karne i uderza, ale Jan Miazek pewnie chwyta piłkę. Szósta minuta spotkania. Gospodarze wyprowadzają piłkę z własnej połowy boiska. Po ładnej wymianie podań piłkę otrzymuje Konrad Szczotka i podaje w tempo do Krystiana Kobusa, który wpada w pole karne i uderza mocno, ale piłka odbija się od poprzeczki i opuszcza boisko. Goście odpowiadają szybką akcją z własnej połowy boiska. Piłkę na lewym skrzydle otrzymuje Konrad Gąsiorowski i dogrywa w pole karne do Wiktora Tkaczyka, ale po jego uderzeniu głową piłka wysoko mija bramkę gospodarzy. Szesnasta minuta spotkania. Piłkarze Stali atakują prawą stroną boiska. Daniel Krzysztoszek fauluje Huberta Poleszaka i sędzia dyktuje rzut wolny dla zespołu z Poniatowej. Do piłki podchodzi Paweł Kaczmarek, dośrodkowuje w pole karne i Iwan Hurenko uderza głową, ale Jan Miazek interweniuje bardzo pewnie i chwyta piłkę.
Minutę później piłkarze Stali przechwytują piłkę na własnej połowie boiska i wyprowadzają szybki kontratak. Piłkę otrzymuje Konrad Gąsiorowski i decyduje się na indywidualną akcję, po której wpada w pole karne i uderza mocno, ale i tym razem Jan Miazek popisuje się skuteczną interwencją. dwudziesta pierwsza minuta spotkania. Goście w posiadaniu piłki. Paweł Pikuła podaje do Wiktora Tkaczyka i Dominik Giziński nieprzepisowo przerywa tą akcję. Do piłki podchodzi Paweł Kaczmarek i Jan Miazek wybija piłkę na rzut rożny. dwudziesta szósta minuta meczu. Rzut rożny dla piłkarzy z Poniatowej. Paweł Kaczmarek dośrodkowuje w pole karne i Iwan Hurenko uderza głową i tak pada pierwsza bramka dla gości. W dwudziestej szóstej minucie spotkania Cisowianka Drzewce Stal Poniatowa zero jeden. trzydziesta druga minuta meczu. Piłkarze Cisowianki atakują prawą stroną boiska. Konrad Szczotka dośrodkowuje w pole karne, po którym Jan Wankiewicz wyłuskuje piłkę i uderza, ale jego strzał zostaje zablokowany i piłka ląduje w rękach bramkarza. czterdziesta minuta spotkania. Piłkarze z Poniatowej wykonują rzut rożny z prawej strony boiska. Paweł Kaczmarek posyła piłkę w pole karne, Iwan Hurenko uderza głową, ale piłka mija bramkę gospodarzy. To już końcowe fragmenty pierwszej połowy meczu i gwizdek sędziego oznajmiający przerwę. Cisowianka Drzewce Stal Poniatowa, wynik do przerwy zero jeden. Po przerwie zaatakowali piłkarze Stali. Paweł Kaczmarek podaje do Konrada Gąsiorowskiego, który wpada w pole karne. Jego podanie przecina jednak Kacper Pytka-Wasil i piłka opuszcza boisko. pięćdziesiąta dziewiąta minuta spotkania. Gospodarze tracą piłkę w ataku i goście wyprowadzają szybką kontrę zatrzymaną nieprawidłowo przez Daniela Krzysztoszka i sędzia dyktuje rzut wolny, pokazując jednocześnie żółtą kartkę dla zawodnika Cisowianki.
Piłkarze Stali rozgrywają krótko piłkę i ta trafia w pole karne gospodarzy, jednak Konrad Gąsiorowski nie wykorzystuje znakomitej okazji do zdobycia bramki. sześćdziesiąta trzecia minuta. Gospodarze przeprowadzają akcję lewą stroną boiska, po której piłka przypadkowo trafia w rękę Iwana Hurenki i sędzia dyktuje rzut wolny dla Cisowianki. Krystian Kobus uderza mocno, ale bramkarz Stali z problemami zapobiega utracie bramki. siedemdziesiąta minuta meczu. Gospodarze wznawiają grę ze środka boiska. Po krótkiej wymianie podań piłka trafia do Jana Wankiewicza, który decyduje się na uderzenie z dwudziestu metrów, ale Jakub Pyśniak pewnie chwyta piłkę. Minęła zaledwie minuta i oglądamy kolejny atak gospodarzy. Piłkę przejmuje Jan Wankiewicz i podaje do Dominika Gizińskiego, który uderza z ponad dwudziestu pięciu metrów, ale Jakub Pyśniak popisuje się znakomitą interwencją i wybija piłkę na rzut rożny. W siedemdziesiątej czwartej minucie spotkania gospodarze popełniają błąd przy wyprowadzeniu piłki z własnej połowy i piłkarze Stali przeprowadzają akcję prawą stroną boiska, po której piłkę otrzymuje Piotr Stalęga i zdobywa drugą bramkę dla gości. W siedemdziesiątej czwartej minucie meczu Cisowianka Drzewce Stal Poniatowa zero dwa. Minęły zaledwie dwie minuty i oglądamy kolejny kontratak zespołu z Poniatowej. Paweł Kaczmarek podaje piłkę na szesnasty metr. Mateusz Antoniak wybija ją wprost pod nogi Mateusza Murata, który uderza mocno, ale piłka wychodzi obok bramki gospodarzy. osiemdziesiąta minuta spotkania. Piłkarze Cisowianki tracą piłkę na własnej połowie boiska. Piłkę otrzymuje Mateusz Filipczuk, wpada w pole karne i dogrywa do Piotra Stalęgi, który zdobywa trzecią bramkę dla Stali. W osiemdziesiątej minucie spotkania Cisowianka Drzewce Stal Poniatowa zero trzy.
Piłkarze Cisowianki rzucili się do odrabiania strat i zaatakowali ze zdwojoną energią. Sławomir Radzikowski decyduje się na indywidualną akcję, ale Jakub Pyśniak interweniuje i pewnie chwyta piłkę. Goście przeprowadzają akcję prawą stroną boiska. Po raz kolejny Mateusz Filipczuk podaje do Piotra Stalęgi, który dostrzega w polu karnym Mateusza Murata, ale Jan Miazek ratuje sytuację i broni tą piłkę. W osiemdziesiątej siódmej minucie meczu oglądamy kolejną stratę piłki przez gospodarzy w środku boiska. Mateusz Murat przyjmuje piłkę i podaje do Piotra Stalęgi. Ten uderza mocno, ale Jan Miazek nie daje się zaskoczyć i wybija piłkę do boku. Piłkarze Cisowianki odpowiadają akcją prawą stroną boiska. Piłkę otrzymuje Sebastian Janik i podaje do Dominika Szymanka, który decyduje się na uderzenie z szesnastu metrów, ale Jakub Pyśniak pewnie chwyta piłkę. Gospodarze walczą do końca i przeprowadzają kolejne akcje. Tym razem oglądamy akcję środkiem boiska. Jan Wankiewicz podaje do Dominika Szymanka, który uderza z ponad dwudziestu metrów i sprawia sporo problemów w defensywie gości. W dziewięćdziesiątej minucie spotkania piłkarze z Drzewc wznawiają grę z autu. Powstaje spore zamieszanie przed polem karnym gości i piłkę przechwytuje najpierw Dominik Szymanek. Potem po jego uderzeniu Dominik Giziński dośrodkowuje w pole karne, a tam Jakub Pacocha zdobywa honorową bramkę dla gospodarzy. W dziewięćdziesiątej minucie spotkania Cisowianka Drzewce Stal Poniatowa jeden trzy. Po dziewięćdziesięciu minutach gry piłkarze Stali odnieśli zasłużone zwycięstwo i awansowali do czwartej ligi. Cisowianka Drzewce Stal Poniatowa jeden trzy.